Namaste. Joga w ogrodzie z Anką. Witajcie. Dziś przed nami mocna sekwencja na dobre trawienie, talię osy oraz silne nogi. Sekwencja dla średniej zaawansowanych. Jeśli nie możesz robić pewnych asan, pomiń je i płyń dalej z oddechem. Siad Vajrasany, pozycja pioruna, siad na piętach, kciuki, palce wskazujące razem, rozluźnij barki, zamknij oczy, przełącz się na oddech przez nos. Głębokie wdechy i długie wydechy. Powolutku wciągaj brzuch. Zaciskaj mięśnie krocza, aktywne bandy, podbródek do mostka. Poczuj, jak z każdym wdechem energia napływa do ciała, a na wydechu pozbywasz się całego stresu i napięć. Oddychaj głośnym, szumiącym oddechem ujjayi. I z wdechem złącz dłonie przed sercem. Z wydechem otwórz oczy. Wdech ramiona w górę i wydech okrągłe plecy przód. I wdech góra, z wydechem przód. Wdech góra, uwaga, z wydechem dłonie przed serce, skręt w prawo. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w lewo. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w prawo. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w lewo. I wdech centrum. Wydech wciągnij brzuch, skręt w prawo. I wdech centrum. I wydech wciągnij brzuch, skręt w lewo. I z wdechem dłonie na matę, klęk podparty, kolana pod biodrami, dłonie pod barkami. Z wydechem kot, okrągłe plecy, z wdechem krowa. I wydech kot, płynne ruchy. I wdech krowa. I wydech kot.
Wdech krowa. Uwaga, z wydechem pies z głową w dół, mały kroczek w tył. I z wdechem prawa noga w górę, spójrz za prawą nogą. I wydech, prawa stopa na matę. I wdech, lewa noga w górę, spójrz za lewą nogą. I wydech, lewa stopa na matę. I wdech, deseczka, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. Uwaga, wydech, kolana na matę, dłonie pod barki, klęk podparty. I wdech, krowa. Wydech, kot. Wdech, krowa. Wydech, kot. Wdech, krowa. Z wydechem pies z głową w dół, mały kroczek w tył. I wdech, prawa noga w górę, spójrz za prawą nogą. I wydech, prawa stopa na matę. I wdech, lewa noga w górę, spójrz za lewą nogą. I wydech, lewa stopa na matę. I wdech, klęk podparty. Z wydechem dłonie zostają na macie. Wdech, prawe ramię w górę, rotacja, spójrz za prawym ramieniem. I wydech, prawa dłoń na matę. I wdech, lewe ramię w górę, rotacja, spójrz za lewym ramieniem. I wydech, lewa dłoń na matę. I wdech, prawe ramię w górę, rotacja. I wydech, prawa dłoń na matę. I wdech, lewe ramię w górę, rotacja. I wydech, lewa dłoń na matę. I z wdechem deseczka, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową, mocny brzuch. Uwaga, z wydechem przejdź do przodu, stopy na szerokość maty. Uttanasana, skłon, wdech. I wydech, ugnij lewe kolano. Powolutku. Lewa dłoń zostaje na macie, wdech, prawe ramię w górę, rotacja, prawa noga prosta. I wydech, prawa dłoń wraca na matę, ugnij prawe kolano, wyprostuj lewe. Wdech, lewe ramię w górę, rotacja. I wydech, prawa dłoń na matę, ugnij, lewa dłoń na matę, ugnij prawe kolano, prostuj prawą nogę. I wdech, prawe ramię w górę, rotacja. I wydech, prawa dłoń na matę, ugnij prawe kolano, wyprostuj lewe. I wdech, lewe ramię w górę, rotacja. I wydech, lewa dłoń na matę, ugnij lewe kolano. Wdech, prostuj prawą nogę, prawe ramię w górę, zostań. Z wydechem prawa dłoń na plecy lub na lewe biodro. I wdech, odkręć się jeszcze mocniej w górę. I wydech, wróć prawą dłonią na matę, ugnij prawe kolano, wyprostuj lewe. I wdech, lewe ramię w górę, rotacja, zostań. I wydech, lewa dłoń na plecy bądź na prawe biodro. I wdech, odkręć się jeszcze mocniej w lewą stronę.
I wydech, lewa dłoń na matę. I z wdechem deseczka, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. Wydech, pies z głową w dół, uwaga. Mały kroczek do przodu w psie. Ciężar ciała mocniej na lewą dłoń, uginamy lekko lewy łokieć. Z wdechem prawa dłoń na lewą kostkę, skręt w lewo. Zostajemy, odpychaj się od lewej dłoni. Wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewą stronę w psie. I wdech w pozycji. I wydech, wciągaj brzuch, napieraj prawą dłonią na lewą kostkę. I jeszcze jeden wdech, odpychaj się od lewej dłoni. I wydech, prawa dłoń na matę, zmiękcz prawy łokieć, odepchnij się od prawej dłoni. I wdech, lewa dłoń na prawą kostkę, rotacja. I wydech, wciągnij brzuch, mocno odpychaj się od prawej dłoni. I wdech w pozycji, skręcaj się w prawą stronę. I wydech, wciągaj brzuch, mocno odpychaj się od prawej dłoni. I jeszcze jeden wdech, patrzysz pod prawą pachą w psie. I wydech, lewa dłoń na matę. I powolutku, z wdechem odstaw stopy w psie w tył. Wydech, zaprzyj się mocno dłońmi o matę. I wdech, prawa noga wysoko w górę, spójrz pod prawą pachą. I wydech, prawa stopa do przodu, lewe kolano na matę, prawe z przodu nad kostką. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, ramiona w górę. Wydech, wciągnij brzuch, skręt w prawą stronę, lewy łokieć za prawe kolano. I wdech, lewe kolano w górze, ciężar ciała równomiernie. Wydech, wciągaj brzuch. I wdech, prawa dłoń na plecy bądź na lewe biodro. I wydech, wciągaj brzuch. I jeszcze jeden wdech, mocno obydwie nogi. I wydech. Dłonie do centrum, prawa dłoń na wewnętrznej stronie prawej kostki, poszerzamy rozkrok. Lewa pięta na macie. I wdech, lewe ramię w górę bądź nad głowę. Uwaga, z wydechem lewa dłoń na plecy bądź na prawe biodro. I wdech, być może prawe ramię pod prawym udem. I wydech, wciągnij brzuch. I jeszcze jeden wdech w pozycji. I wydech, dłonie na matę. Wdech, powrót, pies głową w dół, z prawą nogą w górze. I wydech, prawa stopa na matę. Druga strona. Wdech, lewa noga w górę, spójrz pod lewą pachą. I wydech, lewa stopa na matę, prawe kolano na matę, lewe kolano nad kostką. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, mocny brzuch. I wydech, wciągnij brzuch, skręt w lewą stronę, prawy łokieć za lewe kolano. I wdech, unosimy prawe kolano w górę, ciężar ciała równomiernie. I wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewą stronę. I wdech w pozycji, być może lewa dłoń na plecy, na prawe biodro. I wydech, wciągaj brzuch, odkręcaj się mocniej.
I jeszcze jeden wdech silny, obydwie nogi. I wydech, wciągnij brzuch, wróć do centrum. Lewa dłoń na wewnętrzną stronę lewej kostki. Prawa pięta na matę, szerszy rozkrok. I wdech, prawe ramię w górę, być może nad głowę, pierwsza opcja. I wydech, prawa dłoń na plecy do lewego biodra. I wdech, być może chwycisz się za plecami, lewe ramię pod lewym udem. I wydech, wciągaj brzuch. I wdech, splątany kąt rozciągnięty. I wydech, dłonie wracają na matę. I wdech, pies z głową w dół, z lewą nogą w górze. I wydech, lewa stopa na matę. I wdech, spójrz przed siebie, skok bądź podejście do przodu. Stopy na szerokość maty. I wydech, zmiękczamy lewe kolano, lewa dłoń zostaje na macie. I wdech, prawe ramię w górę, rotacja. I wydech, prawa dłoń na matę, ugnij prawe kolano, wyprostuj lewe. I wdech, lewe ramię w górę, rotacja. I wydech, lewa dłoń na matę, ugnij lewe kolano, wyprostuj prawe. I wdech, prawe ramię w górę, od razu na lewe biodro, odkręć się. I wydech, prawa dłoń na matę, ugnij prawe kolano, wyprostuj lewe. I wdech, lewe ramię w górę, od razu na lewe biodro za plecy. I wydech, lewa dłoń na matę, ugnij lewe kolano, wyprostuj prawe. I wdech, prawe ramię w górę, chwytamy jak najdalej, odkręcamy się mocno. I wydech, prawa dłoń na matę, ugnij prawe, wyprostuj lewe. I wdech, lewe ramię w górę i na plecy chwytamy za prawe biodro, odkręcamy się mocno. I wydech, lewa dłoń na matę, ugnij lewe kolano, uwaga, skok lub przejście do deseczki, wciągnij brzuch, podwiń kość ogonową. I z wydechem pies z głową w dół. I wdech, prawa noga wysoko w górę, spójrz za prawą nogą. I wydech, prawa stopa do przodu. Lewa pięta jest nad matą, albo doklejamy ją do maty. Z wdechem unieś ramiona równolegle do tułowia i teraz na wydechu złącz dłonie, skręć się we prawą stronę, wciągnij brzuch. Rób tylko tyle, ile możesz. Wdech. Wariant dwa, wydech, prawa dłoń na lewe biodro. Wdech. Wariant trzy, lewe ramię pod lewym udem, chwytamy się. I wydech. Wdech raz. I wydech, wciągaj brzuch, możesz oderwać zawsze lewą piętę, prostszy wariant. Wdech dwa. I wydech, wciągaj brzuch. Wdech trzy. I wydech, wróć do centrum. Uwaga, z wdechem. Pies z głową w dół, z prawą nogą w górze. I wydech, prawa stopa na matę.
I wdech, lewa noga wysoko w górę. I wydech, lewa stopa do przodu. Uwaga, prawa pięta może być nad matą albo doklejamy ją do maty. I z wdechem unieś tułów. Ramiona równolegle do tułowia w jednej linii i z wydechem wciągnij brzuch, skręć się w lewą stronę. Prawy łokieć za lewe kolano. Możesz zostać tu albo wdech. Spokojnie. I wydech, pralewa dłoń idzie do prawego biodra nam. I wdech, to jest drugi wariant, moi kochani. I wydech, jeśli możesz, prawe ramię pod lewym udem, chwytamy się dłońmi za plecami. I wdech w pozycji. I wydech, możesz odkleić prawą piętę od maty, jeśli ciągnie łydka. I wdech raz, mocny brzuch, mocny skręt. I wydech, wciągaj pępek. I wdech dwa. I wydech, wciągaj pępek. I wdech trzy. I wydech, rozplącz dłonie. Dłonie wracają na matę. I wdech, pies głową w dół, z lewą nogą w górze. I wydech, lewa stopa na matę. Zaprzyj się dłońmi w psie, mały kroczek do przodu. Mocna lewa dłoń, ugnij lekko lewy łokieć i teraz z wdechem skręt, chwyt za lewą kostkę. Skręcam się mocno, wydech, spójrz za lewą pachą. I wdech w pozycji. Wydech, wciągaj brzuch, rotuj w lewo, mocny pępek. I jeszcze jeden wdech. I wydech, prawa dłoń na matę, lekko zmiękcz prawy łokieć, odepchnij się od prawej dłoni i wdech, chwyć za prawą kostkę lewą dłonią, odkręć się pod lewo prawą pachą i wydech, wciągaj brzuch, skręt w prawo pod prawą pachą. I wdech, mocna prawa dłoń, odpychasz się od maty i wydech, wciągaj brzuch. I jeszcze jeden wdech, spójrz mocno pod prawą pachą w górę. I wydech, wróć lewą dłonią na matę. I z wdechem kolana na matę powolutku. Z wydechem siadamy na piętach, dłonie na kolana, złącz kciuki z palcami wskazującymi. Mocna dhyana mudra sprowadzająca na nas poczucie stabilizacji dająca, podstawy do medytacji, uziemiająca, uspokajająca umysł. Kierujemy palce dłoni w dół, kładziemy nadgarstki na kolanach, na udach, zamykamy oczy. Zostań przez chwilkę oddychając bardzo głęboko i spokojnie.
Możesz położyć się do siawasany, możesz jeszcze porozciągać się trochę. Ja Ci już na dzisiaj dziękuję. Mocna vinyasa na mocne nogi, mocny brzuch, dobre trawienie. Zapraszam na sesję po świętach. Namaste.